Życie to jest teatr. Mówisz, ciągle opowiadasz. Maski coraz inne, coraz mylne się zakłada. Wszystko to zabawa. Wszystko to jest jedna gra. Przy otwartych i zamkniętych drzwiach. To jest gra.
Życie to nie teatr. Ja ci na to odpowiadam. Życie to nie tylko kolorowa maskarada. Życie jest straszniejsze i piękniejsze jeszcze jest. Wszystko przy nim blednie, blednie nawet sama śmierć.
Ty prawdziwe nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wznosisz brwi. Nawet kiedy źle ci jest, to nie jest źle, bo ty grasz.
Ja duszę na ramieniu wiecznie mam. Cała jestem zbudowana z ran. Lecz kaleką ja nie jestem, tylko ty.
Alicjo, czy to ty?
Co pan tutaj robi? Proszę natychmiast stąd wyjść.
Już spokojnie, nie poznajesz mnie?
Nie jestem żadną Alicją, nie znam pana.
Kim jesteś w takim razie?
Częścią tego teatru, nie widział pan?
Ale jak to? Wyglądasz dokładnie tak jak ona.
Ale nie może mnie pan tak nachodzić.
Przepraszam, źle zacząłem. Nazywam się Wiktor.
Anastazja?
Proszę, mam tu jej zdjęcie.
Rzeczywiście, troszkę pana rozumiem, ale chciałabym się teraz przebrać, więc czy mógłby pan wyjść?
A czy możemy się jeszcze spotkać?
Dobrze, ale tylko w teatrze. Ach, naprawdę myślał pan, że nią jestem?
Nadal mam wrażenie, że nią jesteś.
Może napijemy się kawy? Dlaczego pan nie pije?
Skąd ma pani ten pierścionek?
Już nie pamiętam, mam dużo biżuterii.
Taki pierścionek dałem Alicji.
Cóż za zbieg okoliczności. Niech pan pije.
Przecież to ketchup.
Udawaj, że ci smakuje.
Przecież to niesmaczne.
Ach, W teatrze skończyła nam się kawa, jednak nie ma żadnego to znaczenia, wystarczy, że będziemy udawać, że pijemy kawę.
Po co?
Jesteśmy na scenie, musimy grać.
<laughs> Chyba powinienem już iść.
Nie możesz tak po prostu wyjść w trakcie spektaklu.
Spektakl już dawno się skończył, a ja wychodzę. Co się dzieje?
Nie możesz tak po prostu wyjść w trakcie sceny.
Jestem tu więźniem?
Nie, po prostu nie ma gdzie iść.
Jak to nie ma gdzie iść?
Świat jest teatrem, a my jesteśmy jego marionetkami. Tobie tak się tylko zdaje, że istniejesz, a tak naprawdę ciebie nie ma.
Czas na wielki finał! Kim pan jest? Reżyserem tego spektaklu! Dalej na scenę! Dalej, dalej!
Co się stało?